Cześć, z tej strony Szmer, witam w kolejnym odcinku z Car Mechanika. W tym odcinku zajmiemy się Bolt Hellcatem. Przynajmniej taka jest nazwa w grze. Prawdopodobnie jest to samochód wzorowany na Oldsmobile Cutlass w wersji Coupe, czyli jakieś lata 70., coś takiego. No przynajmniej tak ludzie spekulują. W tym odcinku, no, ja podzielę oczywiście robotę tego przy tym samochodzie na dwie części. W pierwszej części zajmiemy się demontażem i ewentualnie montażem podwozia, natomiast w drugiej części zajmiemy się tym, co najbardziej nas interesuje, czyli montażem silnika, ale z uwzględnieniem części z Performance Shopu, czyli chodzi o to, żeby efekt finalny w postaci maksymalnej mocy silnika był jak, jak największy. Silnik w tym samochodzie, ja tam miałem wersję, już nie pamiętam, jedną z tych dwóch. Zakupiłem silnik w wersji doładowanej. On jest oczywiście w tym momencie z tych stokowych części zrobiony na maksa, czyli w 100%, ale to nic nie szkodzi, bo i tak go będę rozbierał i tak, żeby pozamieniać pewne części na te dostępne w Performance Shopie. Więc może już nie będę przedłużał, tylko pójdziemy na prawy podnośnik z tym sprzętem. Ja teraz zajmę się demontażem tego samochodu, tam wszystkie części zdemontuję, później standardowo zajmę się regeneracją tych części na stole naprawczym, więc te fragmenty jakby tego odcinka zostaną przyspieszone, bo tu nie ma nic ciekawego jakby w tym, że będę odkręcał te wszystkie części i tak dalej, demontował. Także zobaczymy się po przerwie.
Ok, na tym zakończyliśmy regenerację części, demontaż i regenerację części tak naprawdę. I teraz podjedziemy do góry i zaczniemy montować podwozie. Także w tym odcinku mam nadzieję, że to się uda, to znaczy, że zdążymy. Aha, no tak, jeszcze miałem sprzedać złom i zapomniałem o tym. Dobra. Więc tak, most tylny, resory piórowe. O, źle napisałem. 600 dolców. Ok. No teraz tak o. Resor piórowy dwie sztuki. Mała tuleja gumowa, jeszcze parę mi zostało z poprzedniego montażu, zdaje się, i także zamontujemy. Jest obudowa. Półoś napędowa jest jedna sztuka. Cylinder też jest, szczęka też jest, proszę bardzo. Bęben hamulcowy. I jest jedna felga. Na razie montujemy tą stokową, taką, później będziemy się martwić, jak będzie wyglądać tuning wizualny. Zbiornik paliwa musimy kupić oczywiście. I pompę paliwa w Performance Shopie od razu kupimy pompę paliwa, 300 dolców jest. Ok, zamontowana ta lepsza część. Teraz z drugiej strony, tutaj chyba będziemy musieli już kupować. Obudowa przegubu osi tylnej typy B. Półoś napędowa tylna sztywna. Już montujemy.
Teraz cylinderek. Cylinder. Jest, super. Będziemy mogli zamontować. I szczęka hamulca też jest dobrze. To jakieś części opcjonalne nam pozostały. Coś musiałem kupować. Resor piórowy. Mamy, dobra. Mała tuleja leci. I teraz z drugiej strony. To samo. Dobrze. I amortyzator tylny typ B. Jeszcze jedna obejma resora by się przydała. Ok. I teraz możemy zobaczyć na wydechy. Od razu wydech się zrobi. Tłumik końcowy V8 OHV. Tłumik końcowy V8 OHV. Dwie sztuki, proszę bardzo. Dobra. Teraz tłumik środkowy to samo. Musimy kupić dwie sztuki.
I rura wydechowa początkowa V8 OHV. Też będziemy musieli znaleźć coś takiego. No, co jest? Początkowa. O, jest. Dobrze, dwie sztuki. Teraz zajmiemy się jakby przednim zawieszeniem. Belka poprzeczna przednia krótka. 480 dolców i to montujemy. Dobra, i teraz tak, tuleja gumowa. O, już tylko jedna mi została. To musimy dokupić. Przynajmniej trzy. Zwrotnica przednia też tylko jedna została. Oj, piasta przednia dwie sztuki. Ech, źle napisałem, piasta ma być, dobra. To już kupimy na zapas. Nie, nie, tu kupiłem dobrze. Dobra, i teraz tak dolne ramię wahacza. Dwie sztuki. Ok, poszło. I teraz tarcza hamulcowa wentylowana, dwie sztuki. Zaślepka półosi, dwie sztuki. Tutaj od razu wkręcimy tą tuleję, bo ciągle o tych tulejach zapominam. O, przekładnia kierownicza się kłania. Dobra, zaraz się tym zajmiemy, ale z drugiej strony tylko zamontujemy wszystko. Zwrotnica przednia typ B. Już szukamy zwrotnica przednia typ B. Ok, zwrotnica przednia typ B miała być. Dobra. Jeszcze zacisk hamulca jeden musimy dokupić.
Ok, teraz możemy się zająć przednimi amorami, czyli amortyzator dwuwahaczowy, dwie sztuki. Sprężyny przedniej jeszcze nie będę kupował, bo nie jestem pewien, czy tam czasami nie mam. Wahacz górny, jeszcze dwie sztuki. Dobra, dokupujemy wahacz górny. Tak. Tak, jeszcze z drugiej strony będę musiał dokupić, czyli sprężynę przednią też muszę kupić, to już to robię. Sprężyna, proszę bardzo, przednia dwie sztuki. Dobra, to jeśli chodzi o to, a teraz tak o, pójdziemy z przekładnią kierowniczą. Drążek kierowniczy i końcówka drążka. No, źle napisałem. Dobra, ok, mamy drążek z końcówką. I z drugiej strony zrobimy to samo. I końcówka, tak, ładnie. Teraz amora powiesimy ze sprężyną. I felga Classic 08 razy 3. Classic 08 razy 3.
Ok, także chyba udało nam się zmontować większość podwozia, czyli całe przednie i tylnie podwozie zmontowaliśmy. Ja teraz jeszcze opuszczę i tutaj parę rzeczy jakby w komorze silnika zamontuję, czyli tam co tam zostało, akumulator musimy kupić nowy pewnie. Już to robimy. Serwo hamulcowe też zamontujemy od razu. I tu zostanie chłodnica. O, chłodnicę mamy zregenerowaną. Dobra. W następnym odcinku kończymy montaż silnika, zajmiemy się tuningiem gaźnika, czyli hamownia. Sprawdzimy moc, jaką żeśmy uzyskali, jeśli chodzi o te części z Performance Shopu i oczywiście jeśli chodzi o podkręcanie na gaźniku mocy silnika i później będzie tor testowy, a jeszcze po środku pomiędzy tym wszystkim to jakaś lakiernia, jakiś tuning wizualny, też się tym zajmiemy, czyli felgi. Na razie kupiłem w tym odcinku te standardowe specjalnie, żeby jakby to tak pokazać, jak to wygląda. Jedynie do czego się muszę przyznać, to ta maska jest z tym wlotem, nawet nie wiedziałem, dopiero niedawno się dowiedziałem, że to można kupić, jeśli jak kupujemy, jeżeli mamy tą wersję silnika z tym wlotem powietrza takim wystającym ponad maskę, to wtedy bierzemy sklep tuningowy i tu jest karoseria i tutaj są na przykład tutaj bolt z tą dziurą taką, nie? Także do różnych samochodów, żeby ten wlot się zmieścił, bo tak kilka odcinków wcześniej też nie wiedziałem o tym i w innych samochodach tak się trochę podśmiechiwałem, że jak ten wlot powietrza takie niedopracowane w tej grze, a tu się okazuje, że maska jest, <laughs> tylko trzeba jej szukać gdzie indziej, po prostu jest w sklepie tuningowym. No, także dobra. Tak poza tym to wszystko, co tu widzicie, to jest stokowe, to jest to podstawowe. No i poza tymi częściami, kilkoma w zasadzie, bo tam pompa paliwa w tym momencie poszła z Performance Shopu w tym odcinku. I w kolejnym odcinku będziemy montować ten silnik i tam będą już te tłoki i tak dalej. To będzie więcej części z Performance Shopu i to będzie miało taki zasadniczy wpływ na tą moc, którą później uzyskamy, którą później oczywiście na hamowni podkręcimy. Także zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Na razie, cześć!